Hej kochani, czas na zapowiedziane w ulubieńcach Q&A, czyli odpowiedzi na Wasze pytania. I pierwsze pytanie zadała Arletta, a mianowicie co robię na co dzień. Więc na co dzień od poniedziałku do piątku jestem project managerem w amerykańskiej korporacji. To znaczy, że zajmuję się zarządzaniem projektami, planuję je, rozpisuję budżety, zatrudniam do nich ludzi. A ponieważ ukończyłam filologię hiszpańską i lingwistykę stosowaną o profilu niemiecko-angielskim, zazwyczaj moi klienci właśnie pochodzą albo z Hiszpanii, albo z Niemiec. Ulubione wakacyjne miejsce i to, słuchajcie, jest coś, że w ogóle nie muszę się zastanawiać. Ulubionym miejscem już od wielu, wielu lat jest Półwysep Iberyjski. Tutaj zarówno Hiszpania, jak i Portugalia, chociaż akurat jeżeli chodzi o Hiszpanię, to moje serce znacznie mocniej bije. Faktycznie jest to miejsce, do którego bardzo, bardzo często wracam. Zwiedziłam już praktycznie całą Hiszpanię, przejechałam też przez większość Portugalii. Tam czuję się najlepiej, najbardziej odpowiada mi tam pogoda, jedzenie, ludzie. No mieszkałam tam też przez rok, więc mam bardzo, bardzo duży sentyment i kiedy tylko mogę, to tam właśnie też wracam. Ile mam lat? To pytanie pojawiało się już wielokrotnie, nie tylko pod tym filmem. Widzę, że jesteście bardzo ciekawi. <laughs> Widziałam, że ktoś napisał, że strzela, że mam od 23 do 27, zdaje się. No nie, lat mam 28, za 2 lata 30, także poważnie. Pochodzę z Wrocławia, tam chodziłam do szkoły podstawowej, do gimnazjum, do liceum, tam też studiowałam na swoim pierwszym kierunku, ale obecnie od 5 lat mieszkam w Warszawie i nie zamierzam się stąd ruszać. Czy planuję spotkanie z widzami? <laughs> Nie planuję spotkania z widzami, ponieważ jestem święcie o tym przekonana, że jedyną osobą, która pojawiłaby się na takim spotkaniu, to by była moja mama. <laughs> Choć w sumie i tego nie jestem pewna. Słuchajcie, no mój kanał rozwija się bardzo prężnie, idzie w dobrym kierunku, ale nie wydaje mi się ciągle, żeby to był etap na spotykanie się, bo po prostu nikt by nie przyszedł. Ale jeżeli macie ochotę się ze mną spotkać, bo jesteście akurat w Warszawie, macie czas i tak dalej, jak najbardziej zachęcam Was do pisania do mnie maili, czy też kontaktowania się na Facebooku. Z chęcią się z Wami spotkam, jeżeli macie taką ochotę, także piszcie śmiało, jeżeli tylko będę miała czas, to na pewno się spotkam. Czy używam samoopalacza i czy nakładam go na twarz?
Tak, używam samoopalacza przez cały rok, nakładam go przynajmniej raz w tygodniu na całe ciało i na twarz. Przy czym na ciało nakładam ulubiony swój samoopalacz z Dove, taki z złotymi drobinkami, więc on się tak ładnie mieni. A na twarz już od wielu, wielu lat nakładam żel samoopalający od Lancoma, który jest rewelacyjny. Kogo najczęściej oglądasz na YouTubie? Nie ukrywam, że najczęściej oglądam YouTuberów zagranicznych. Moją absolutną ulubienicą jest perfekcyjna pod każdym względem Desi Perkins. Link też do niej, jeżeli jej nie znacie jakimś cudem, zamieszczę pod tym filmem. Jest rewelacyjna, przepiękna, robi fantastyczne makijaże, ma fantastyczny też styl, wybiera rewelacyjne ubrania. Jej też pomaga jej mąż, który też jest bardzo atrakcyjny. No i naprawdę to jest kanał na najwyższym możliwym poziomie, także ją śledzę namiętnie. Bardzo lubię też słynną Jaclyn Hill. Jaclyn jest po prostu wulkanem pozytywnej energii, co niektórych męczy. Ja akurat uważam, że jest to super, bardzo motywujące, bardzo pozytywne, więc uwielbiam ją oglądać. Jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a, to od zawsze oglądam Karolinę Stylizację. Ona też była tak naprawdę pierwszą polską YouTuberką, którą zaczęłam oglądać, a to też za sprawą mojej mamy, która w sumie mi ją podrzuciła, ale to jeszcze było na samym początku, jak Karolina zaczynała kręcić. Bardzo lubię też dziewczyny z kanału Love and Great Shoes. Są bardzo pozytywne i też kręcą świetne filmy. Bardzo lubię też oglądać Maxineczkę, Kitulca. No jest tego naprawdę cała masa jeszcze, ponieważ coraz więcej z tych dziewczyn poznaję faktycznie. To oglądam jeszcze więcej, jeszcze więcej, naprawdę ten YouTube dla mnie nie ma końca. Jak to się stało, że poważniej zaczęłaś zajmować się makijażem? Nie wiem, co rozumiesz przez poważne zajmowanie się makijażem. Jeżeli chodzi o bycie makijażystką, to ja makijażystką nie jestem. Faktycznie chodziłam kiedyś do szkoły makijażowej, ale to była szkoła stylizacyjno-makijażowa i jak się potem okazało, największy nacisk kładło się właśnie na stylizację, na modę, sesje zdjęciowe, ubieranie, a makijaż tam był totalnie na 10. planie, więc tak naprawdę tam nie nauczyłam się za dużo. Jedyne, co się po tej szkole zmieniło dla mnie, to to, że zaczęłam używać podkładu, bo się dowiedziałam, że w ogóle coś takiego jest. A to było notabene na 5. roku studiów. Dlatego bardzo późno zaczęłam przygodę swoją z makijażem. Jeśli masz swoją drugą połówkę, to co on uważa na temat twojego makijażu?
Moja druga połówka lubi mnie i tak, i tak, w makijażu, bez makijażu, przynajmniej tak twierdzi. I ja siebie też bardzo lubię w jednej i w drugiej odsłonie. Uwielbiam być pomalowana, uwielbiam mocny makijaż, mocne oko albo mocne usta, ale powiem Wam, że równie dobrze czuję się bez makijażu i bardzo często chodzę bez makijażu. W weekendy praktycznie jest bardzo mała szansa, że mnie zobaczycie w makijażu, o ile nie wychodzę gdzieś wieczorem. Także bardzo dobrze czuję się i tak, i tak i zupełnie nie mam problemu z tym, żeby się pokazywać bez makijażu. I Pietruszka pyta o mój hicior makijażowy tego roku. Niezaprzeczalnym hiciorem tego roku jest dla mnie róż od Benefita Rockateur, którego zaczęłam używać w styczniu i nie odstawiłam go do teraz. Naprawdę jest to rewelacyjny produkt, dlatego że pasuje Wam przez cały rok, nieważne czy to lato, czy to zima. Pasuje też i na co dzień, i na wieczór. Jest przepiękny, idealnie dopełnia każdy makijaż. Co w sobie lubię najbardziej, jeżeli chodzi o wygląd i charakter? Jeżeli chodzi o wygląd, najbardziej lubię swoje włosy, oczy i nogi. Włosy lubię, bo są długie, nie przysparzają mi większych problemów, mogę je związać, praktycznie zawsze wyglądają dobrze, czego bym z nimi nie zrobiła. Lubię swoje oczy, bo są duże i zielone. <laughs> Jeśli chodzi o charakter, to chyba najbardziej lubię swój upór. Mimo że jest to cecha, która też często jest dosyć problematyczna, to równie często była pozytywna o tyle, że pomagała mi dojść do wyznaczonego przeze mnie celu. I faktycznie jest tak, że jeżeli sobie coś wymyślę i bardzo czegoś chcę, to dzięki mojej pracy i uporowi właśnie zazwyczaj udaje mi się to osiągnąć, więc powiedziałabym, że upór. Czemu zaczęłam nagrywać? Słuchajcie, ja od zawsze pasjonowałam się modą, trochę później zaczęłam się również pasjonować urodą i chciałam po prostu w tej dziedzinie podziałać. Kiedyś chciałam założyć bloga, ale to nie wypaliło ze względu na to, że nie podobała mi się forma pod tytułem jestem zależna od kogoś, bo niestety jak masz bloga, to też potrzebujesz fotografa, który będzie robił ci zdjęcia i musisz się już umawiać, bla. Więc to mi się nie podobało i ostatecznie takiego bloga nigdy nie stworzyłam. Ale kiedy pojawił się YouTube, czyli miejsce, gdzie możesz tworzyć swoje własne filmy i tworzę ja wszystko od początku do końca sama, bo je i kręcę, i montuję, i wymyślam, i to właśnie jest rewelacyjne.
Dlatego szukałam właśnie możliwości pogłębiania tej swojej pasji. Ale drugim powodem, dla którego założyłam kanał, było to, że chciałam poznawać ludzi o tych samych zainteresowaniach. Przyjaciółek, psiapsiółek, znajomych mam całe mnóstwo, ale żadna z nich, oprócz jednej, nie interesuje się modą i urodą. Zazwyczaj kiedy mówiłam, że wchodzi jakiś nowy produkt, albo że chcę coś kupić, albo że coś wydarzyło się w świecie mody, urody, to wszystkie tak na mnie patrzyły. Aha. <laughs> I po prostu brakowało mi takiej osoby, do której mogłabym się odezwać i mieć takiego kompana i dzielić wspólną pasję. I właśnie YouTube spełnił to marzenie o nowych znajomych, którzy interesują się tym samym. I to właśnie był drugi powód. Myślę, że był to tak samo ważny powód jak ten pierwszy, czyli to po prostu, że chciałam rozwijać swoją pasję. Gdybym mogła wybrać miejsce na ziemi do mieszkania, mimo że uwielbiam Półwysep Iberyjski, szczerze mówiąc wybrałabym Nowy Jork. A to dlatego, że jest to miasto, które jest swoistym tyglem kulturowym. Mamy tam ludzi z całego świata, kuchnie z całego świata, niekończące się możliwości. Nowy Jork poza tym jest naprawdę takim odjechanym miejscem. Jest to stolica mody, mimo że tak mówi się też o Paryżu, ale dla mnie Nowy Jork to jest naprawdę wow. I poza tym jest to takie miejsce niedostępne. Jeżeli dzisiaj stwierdziłabym, dobra, wyjeżdżam do Hiszpanii, będę tam mieszkać i pracować, nie stanowiłoby to większego problemu i mogłabym to zrobić od tak. Nowy Jork z kolei, tak jak w ogóle całe Stany Zjednoczone, nie jest tak dostępny, bo trzeba mieć różnego rodzaju pozwolenia, zielone karty, bla bla bla. Nie mówiąc o tym, że utrzymanie się tam to jest makabra, także musiałabym mieć też ogromne oszczędności na początek, więc dla mnie jest to takie miejsce bardzo nieosiągalne, mimo że tam byłam. Także jeżeli miałabym taką możliwość, to wskazałabym na Nowy Jork. Ania pyta, bardzo Cię pozdrawiam, kochana, Twój sprawdzony sposób na kiepski jesienny dzień. Kubek herbaty z miodem i z cytryną, kocyk, najlepiej biały i serial. I teraz zaczynają się najlepsze seriale. Właśnie w zeszłym tygodniu zaczął się wspaniały, rewelacyjny Narcos. Jeżeli tego nie widzieliście, to koniecznie musicie ten serial obejrzeć. Zerwie wam papcie, to wam gwarantuję. Także to będę robić jesienią na pewno. Kolejne pytanie to pytanie o dzieci i o to, czy takowe chciałabym posiadać.
Na razie nie. Czy wybielam zęby? Nie wybielam zębów, nigdy nie wybielałam zębów u dentysty. Jedyne co robię, to używam past wybielających Blanks, ale szczerze mówiąc, zarówno wtedy, kiedy ich nie używałam, jak i teraz, kiedy ich używam, moje zęby mają podobny kolor, nie zauważam jakichś super większych zmian. Dlatego raczej powiedziałabym, że po prostu mam dosyć jasne zęby. Jak dbam o sylwetkę po diecie? Staram się nadal stosować do wszystkich zasad, o których opowiedziałam w filmie, przy czym robię to mniej rygorystycznie i pozwalam sobie na słodycze, pozwalam sobie na alkohol. Po prostu robię wszystko z umiarem. I Emilia pyta, bardzo Cię pozdrawiam, Emilio, jakie jest Twoje największe marzenie związane z YouTube'em? Puh. Słuchajcie, ja YouTube'a robię dla fanu. Mam pracę, która mnie utrzymuje i którą bardzo lubię. I na razie tak jak mój kanał się rozwija, to jest naprawdę spełnienie moich marzeń. Dlatego, że jest Was coraz więcej. Mam wrażenie, że moje filmy są coraz lepsze, że się bardzo rozwijam z dnia na dzień i to jest moje marzenie, które miałam od samego początku w związku z YouTube'em, czyli właśnie to samo doskonalenie się, ale też właśnie poznawanie dziewczyn i poznaję naprawdę całą masę dziewczyn, co po prostu jest rewelacyjne. Dzieją się różne fajne rzeczy, dlatego tak naprawdę takim moim marzeniem na przyszłość byłoby to, żeby to wszystko było tak jak jest, czyli żeby ten kanał dalej rósł, żeby coraz więcej rzeczy w związku z tym kanałem się działo, żeby było fajnie, miło i przyjemnie. Czy masz jakieś tatuaże? Tak, mam dwa tatuaże, wszystkie są w takich dosyć niewidocznych miejscach. Mam tatuaż na lędźwiach i to są dwa małe skrzydełka. I mam maleńki tatuaż na nodze i to jest malutka gwiazdka. Przy czym ta gwiazdka była bardzo, bardzo trudna do zdobycia, dlatego że nikt praktycznie nie chciał mi tak małego tatuażu zrobić i naprawdę musiałam się bardzo, ale to bardzo wykłócać o to, żeby ta gwiazdka była tych rozmiarów, a nie na przykład 3 razy większa. No i tak, i mam te dwa tatuaże, być może kiedyś zrobię trzeci, mam już tam coś mi chodzi po głowie, ale zobaczymy. Na pewno będzie to też raczej coś małego i w niewidocznym miejscu, tak też, żeby mój tato nie zemdlał <laughs> na widok kolejnej dziary, tak jak to zrobił przy pierwszych dwóch. I to już były wszystkie pytania. Bardzo Wam dziękuję, że tyle się ich pojawiło i że były naprawdę bardzo fajne i ciekawe. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie kciuka w górę, jest mi wtedy zawsze bardzo miło. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!